Przychodzę dzisiaj do Was z tuszem z Romanda. Mam tutaj odcień L zero trzy. Piękny, chłodny, ciemniejszy brąz. I to jest najbardziej trwała formuła tuszu, z jaką kiedykolwiek miałam do czynienia. Romand ma maleńką, precyzyjną, trochę podkręconą szczoteczkę, która rozdziela rzęsy jak żaden inny tusz na świecie. Wydłuża je wręcz, powiedziałabym, nielegalnie. Aż się zastanawiam, co on zawiera w środku, że moje zwykłe rzęsy zmieniają się w takie wachlarze przy zaledwie dwóch warstwach. Formuła jest wodoodporna, więc tutaj trzeba szybko pracować, szybko ten tusz nakładać, ponieważ on zastyga, a jak już zastygnie, to nie ruszy się z miejsca przez wieki. No i proszę, ze zwykłych rzęs mamy nagle coś takiego i najlepsze jest to, że to podkręcenie naprawdę utrzymuje się przez cały dzień. Wow, widzicie to? To wygląda, jakbym miała doklejane, sztuczne, jakieś zagęszczane rzęsy.